Wszystkim chce pokazać kły, tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol, la la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Karolku, wstań z łóżka. Już.
Ja już wstałem, mamo.
O, dobrze, Damianku. Ostrzegam cię, Karolku.
Umyłem zęby i uczesałem się.
Jesteś grzecznym chłopcem. Karolku, powtarzam po raz ostatni, wstawaj!
Dzień dobry, mamo.
Karolku, a co ci się porobiło na twarzy? Masz krosty? Nie!
Koszmarny Karolek ma krosty.
I co twoja mama na to?
Powiedziała, że gorzko pożałuje, jak będę próbował je zdjąć, bo zamiast kleju dla dzieci użyłem zwykłego. Ty chyba też miałeś się za kogoś przebrać.
Przebrałem się. Pożeracz grochu do usług. A za kogo przebrał się pieluch śmierduch?
Nie mam pojęcia.
Małe hipki skaczą szybko i szczęśliwie sobie rżą.
O, ty też lubisz szczęśliwe hipcie?
Nie.
O.
Proszę, proszę, co my tu mamy? Och, wyglądasz ohydnie.
I o to chodziło.
Nie chcecie wiedzieć, za kogo jesteśmy przebrane?
Za kogo?
Uświadom nas.
Więc Czesia jest księżniczką Mirabelą. Jadzia jest cytryną z kwaśną miną. <laughs> Tylko żartowałam. A Ludka, za kogo ty się przebrałaś?
Mnie się jakby nie chciało.
A Ludce się nie chciało.
Bardzo interesujące.
Nie jesteście ciekawi, za kogo ja się przebrałam?
Nie, ale i tak nam powiesz.
Ja przebrałam się za samą siebie.
Za siebie?
Tak, wszyscy wiedzą, że pewnego dnia i tak zostanę największą mega gwiazdą, więc jest oczywiste, że ja nie muszę się przebierać.
Dzieci, dzieci! Witam was na Dniu Sław. Bardzo się cieszę, że wszyscy się postarali i przyszli w przebraniach. Widzę, że niektórym się nie chciało. Myślę, że nasza parada wzbudzi entuzjazm, ale jak wiecie, dzisiejszy dzień jest ekscytujący z jeszcze jednego powodu. My jesteśmy finalistami Ligi Lig Szkolnych Lig!
Do objęcia prowadzenia w naszej lidze brakuje nam tylko jednego punktu, ale inspektor odwiedzi nas dziś po południu i może przyzna nam ten punkt. Czy wyraziłam się jasno?
Tak, pani dyrektor.
Tak, pani dyrektor.
Dobrze.
Yeah, super! To znaczy obrzydliwie. Zak pryszczata twarz. Trafiłem?
<laughs> Do pańskich usług. A ty kim jesteś? <laughs> Smarkul pełen smarków. Pakerzy przodem. Panie profesorze.
O nie, Karolku, proszę wejdź. O nie!
O co chodzi?
Twoja twarz to potworne!
Tak, obrzydliwe.
Ostatni raz widziałem coś takiego, jak patrolowałem granicę wysoko w górach na dachu świata. Ludzie nazywali to chorobą Yeti Yeti odzwierzęcą.
Naprawdę?
Jest zaraźliwa i nie ma na nią lekarstwa. Nie mogę pozwolić, żebyś przechadzał się po szkole, skoro zaraz przyjdzie pan inspektor. Chodź ze mną, młodzieńcze.
Ale proszę pana.
Spokojnie, to dla wspólnego dobra. Nie możemy pozwolić ci biegać po szkole z chorobą Yeti Yeti, prawda? Od dawna nie widziałem tak ciężkiego przypadku. Gdzie ja położyłem swój notes i długopis?
Muszę coś z tym zrobić, bo inaczej ugrzęznę na cały dzień i przegapię paradę z okazji Dnia Sław. Oczywiście, zwyczajnie muszę odkleić krosty.
Twarz, krosty.
O nie, trzeba było użyć kleju z mąki.
A? Stan się pogarsza! Muszę znaleźć dla ciebie lekarstwo. Wracam za chwilę.
To niesprawiedliwe. No, zaczyna się następna lekcja. Uff, kto by pomyślał, że zatęsknię za lekcjami i szkolną stołówką. Nie myślałem też, że będę rozmawiał ze złotą rybką.
Jesteś? Dobrze. Przyniosłem ci coś do jedzenia.
Ale...
Nie musisz dziękować. To mój obowiązek wobec ludzkości i wobec szkoły. Dla pani dyrektor zrobiłbym wszystko.
Serio?
Tak, i dla szkoły też oczywiście. Tada! Podano drugie śniadanie.
Chleb i woda? Tylko tyle?
Tak, jak chorujesz na Yeti Yeti, masz dietę.
Ale ja nie choruję na Yeti Yeti. Jestem zdrowy.
Wypieranie się choroby. Czy to jeden z objawów? Dobrze, wracam do analiz. Karolku, nigdzie się stąd nie ruszaj.
Na wypadek, gdybyście nie wiedzieli, w oknach są kraty. Nie ma też ukrytych drzwi, zapadni ani żadnych sekretnych przejść. A jak godzinę temu zachciało mi się siusiu... <laughs> Kat Toporską spotka przykra niespodzianka, jak będzie przeprowadzała doświadczenie. <laughs> Lepsze to niż nic. Dobrze, pobawię się z tobą w chowanego. Kogo znajdę, ten kryje! Nie, nie widzę cię. Zastanówmy się, co zrobiłby Zak Pryszczata Twarz, gdyby jak ja został zamknięty przez szalonego nauczyciela jedynie o chlebie i wodzie. <laughs> O, bardzo sprytnie. Eureka! To jest to! Właśnie tak się stąd wydostanę.
No, o, rozumiem, o co ci chodziło. To odrażające.
W rzeczy samej. W rzeczy samej.
Od patrzenia na te krosty robi mi się niedobrze. Co możemy zrobić? O nie! Inspektor! Jak go zobaczy, spadniemy na ostatnie miejsce w lidze.
Droga pani, chyba czytasz w moich myślach. Wyobraź sobie, że myślałem to samo i dlatego go zamknąłem.
Ale na dziś jest planowana inspekcja pracowni chemicznej. O, zaraz po posiłku.
Czyli mniej więcej...
Mniej więcej zaraz.
Proszę za mną, panie inspektorze. Pokażę panu nasze pracownie. Są doskonałe pod każdym względem,
Ojej.
Ojej.
zwłaszcza chemiczne.
Błagam cię, zrób coś z tym. Co ty wyprawiasz?
Przecież kazałaś mi coś zrobić.
Pani Kat Toporska?
O, pan inspektor! O, ale mnie pan przestraszył. Właśnie rozmawialiśmy o naszym schowku na szczotki. Mamy ładny schowek na przybory i artykuły do utrzymania czystości. Chce pan zobaczyć?
Chętnie.
Niedawno wyremontowaliśmy go. Sama dobierałam kolorowanie.
O, dobra, wkraczam do akcji. O.
Ale mogę pana zapewnić, inspektorze.
Wierzę, pani profesor, ale wolałbym obejrzeć waszą pracownię chemiczną.
O.
Bardzo mi się podobała. Dziękuję.
A. O.
O,
Uważaj!
nie pchaj się.
O.
On uciekł.
Słyszałaś coś?
Chyba nie.
Dzieci, proszę ustawić się w dwuszeregu do naszej parady Dnia Sław.
O nie!
Koleżanko, jesteśmy zamknięci.
Mama, mama, mama.
A! Chodź no tu i patrz. O, ten chłopak naprawdę jest koszmarny.
Koleżanko.
Co, Sigmuncie?